Został kiedyś ukąszony. Tasak własnoręcznie odciął sobie palec. Po dłuższej przerwie jesteśmy w Czechach. Dzisiaj realizujemy odcinek o najgroźniejszych żmijach. Zaczynamy od żmii gabońskiej. Naszym przewodnikiem będzie Kaja. Zapraszam do oglądania. No i mamy żmija gabońska. W Polsce nie zobaczycie tego w żadnej legalnej hodowli ani kolekcji. Takie cuda tylko tutaj u Kai i Mateusza w Czechach. Jak dla mnie to ta żmija jest, powiedzmy, naj.
Jest pod wieloma względami. Ma zasadniczo, teoretycznie największe zęby. Jest na pewno najcięższą żmiją, jest największą żmiją Afryki. No i jedną z najpiękniejszych żmij też tak naprawdę.
No. Dobra, ja gdzieś czytałem, że dorosły osobnik potrafi wciągnąć królika, że do takich rozmiarów dorastają. Czy jest to możliwe w ogóle, żeby...
Potrafi, natomiast Bitis gabonica rośnie nieco mniejsza niż Bitis rhinoceros. Bitis rhinoceros bez problemu zje dużego królika.
Żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy, to zobaczcie sobie, tutaj jest wylinka z Bitis rhinoceros. No jakie to jest piękne, potężne zwierzę. No to mimo, że tego legalnie w Polsce hodować nie możemy, nikt nie dostanie zezwolenia na zwierzęta z kategorii pierwszej, to zapytam podchwytliwie, a czy znane są rozmnożenia w Europie?
Tak, jak najbardziej. To jest samica między innymi, która została urodzona w Szwajcarii, po rodzicach z odłowu w lokalizacji tanzańskiej. Rozmnożenia nie są bardzo często, natomiast generalnie są. Co roku kilka rozmnożeń można w całej Europie spotkać. Może i dobrze, że jest ich tylko kilka, ponieważ jest to gatunek, który potrafi w momencie osiągnięcia dorosłości, w przypadku takich naprawdę już bardzo dojrzałych, dużych samic, jest w stanie urodzić nawet 80 młodych, co jest ogromną liczbą <laughs> jak na możliwości rynku węży jadowitych, więc mimo tego, że jest to jedna z najbardziej popularnych żmij, nie jest ona prosta w rozmnożeniu, ale jest mnożona przez bardziej doświadczonych hodowców.
Terrorystycznego. Aha. No dobra, ale jeśli samica urodzi taką masę młodych, czy ona jest w stanie się rozmnożyć co roku, każdy sezon?
Co roku nie, nie. Co roku nie znam żadnych rozmnożeń Danego osobnika rok po roku.
Czyli robi sobie przerwy, tak? Czy...
Nie słyszałam o czymś takim. Słyszałam o rozmnożeniach co 2 lata. Częściej jest to co 4, co 5.
Mhm.
Generalnie każda z takich samic, które uda się rozmnożyć, rodzi maksymalnie 2-3 razy w trakcie całego swojego życia.
Mhm. Znaczy, bo porównując, powiem, na czym polega różnica. Porównując to na przykład do zwykłego boa cesarskiego, to ja miałem samice, które prawidłowo żywione potrafiły rodzić co rok. Mniej więcej nawet o tej samej porze roku. A tutaj dla tych żmij jednak urodzenie młodych całego miotu w liczbie powiedzmy 80 czy 90 sztuk, bo zdarzały się takie, no jest ogromnym wysiłkiem. To mniej więcej jak z kameleonami. Kameleony są tak skonstruowane, że mają bardzo duże mioty, bo często nie przeżywają tego, nie?
Tak.
Samice. To ja teraz tutaj bezpiecznie za pojemnikiem opowiem taką historyjkę, która mi się zdarzyła osobiście. Bardzo wiele lat temu, jak można było jeszcze w Polsce hodować mocno jadowite węże, miałem osobnika żmii, samicę, która miała no tak trochę ponad metr. I w tamtych czasach dosyć modne było usuwanie gruczołów jadowych u żmij. W tej chwili raczej już tego się nie robi, jest zakazane, no nawet jest zakazane, ale no ja wtedy takiego osobnika miałem.
Zakazane jest.
Wrzuciłem, uwaga, żywego szczura. Szczur dostał strzał od żmii, przewrócił się i po prostu padł natychmiast. Ja byłem przerażony z tego względu, że obsługiwałem tą żmiję zawsze z myślą, że ona jest pozbawiona gruczołów jadowych. A tutaj jeden strzał zabił szczura. Dopiero potem skonsultowałem się z specjalistami od zwierząt jadowitych i okazało się, że prawdopodobnie żmija trafiła albo w kręgosłup, albo prosto w serce tego szczura. Także nawet jeśli nie miała jadu, to same zęby były tak długie i tak no, skuteczne, że natychmiast zabiły tego szczura po jednym ukąszeniu. Ale wiecie co, to mi w sumie uświadomiło, Że ja jednak niekoniecznie muszę hodować żmije u siebie w domu. Z tym gatunkiem wiąże się dosyć drastyczna historia. Doktor Riabow to jest założyciel tulskiego egzotarium. To jest jedna z największych w ogóle kolekcji węży na świecie. Został kiedyś ukąszony przez takiego osobnika po prostu w pracy. I wyobraźcie sobie, że on poprosił współpracownika o tasak i odciął sobie palec, amputował go własnoręcznie tylko dlatego, żeby nie umrzeć bolesną śmiercią spowodowaną przez ten skład jadu. Żeby wam uświadomić, co ugryzło doktora Riabowa, to zobaczcie sobie tutaj szczęki Bitis gabonica i Bitis rhinoceros. Zobaczcie sobie na tą piękną głowę. Tu widać, że ten wąż ma ogromne gruczoły jadowe, z tego co pamiętam prawdopodobnie największe na świecie. U tego gatunku mamy najwyższy stopień rozwoju aparatu jadowego. Zęby są długie, to już widzieliście. Jad jest produkowany w dużej ilości, nawet do 5 ml przy jednym ukąszeniu. Zęby składają się pod górną szczęką, czyli są jakby na zawiasach, ruchome. Tego jadu jest dużo i niestety to jest jad, który może spowodować śmierć człowieka w ciągu 15 minut. Wyobraźcie sobie taką okrutną scenę, że jesteście ukąszeni, w ciągu 15 minut umieracie w sposób taki, że narządy wam krwawią do środka, plus jest krwawienie z uszu, z oczu, z nosa. Tak, ja widzę, że ten osobnik nie ma tych takich charakterystycznych rogów.
Tak, z tego powodu, że jest to Bitis gabonica. Rogi mają Bitis rhinoceros, natomiast gabonica jest pozbawiona tych charakterystycznych wyrostków. Po czym można też bardzo łatwo odróżnić Bitis gabonica od Bitis rhinoceros jest właśnie poza brakiem tych rogów. Tutaj są takie dwa charakterystyczne trójkąty pod okiem i one występują u Bitis gabonica, natomiast u Bitis rhinoceros, tak jak na tej wylince widzicie, jest jeden ten trójkąt.
Czy istnieje jakaś teoria, do czego te rogi w ogóle są potrzebne?
Teorii jest kilka. Najbardziej prawdopodobna jest chyba ta, że zbierają one prawdopodobnie rosę No, która później po prostu dość łatwiej spływa do pyska i wąż w dość suchych regionach ma możliwość łatwiej zdobyć wodę.
Czy co? Aha. Teraz tak, w warunkach naturalnych zwierzę, które jest tak ubarwione w takie segmenty, plamy, no przecież ona się tutaj bardzo rzuca w oczy. Dlaczego ona jest tak dziwnie umaszczona?
Nie jest umaszczona dziwnie, natomiast jest to ubarwienie maskujące, typowo maskujące, które ułatwia jej ukrycie się w poszyciu lasu, w liściach, między gałązkami i tego typu rzeczami, ponieważ jest to drapieżnik czyhający, czyli zwierzę, które nie poluje aktywnie, a czeka, aż ofiara sama podejdzie pod pysk, no musi polegać na tym, żeby ofiara jej nie zauważyła.
Aha. Podejdzie. Czyli dobra, jest zasadnicza różnica. Tutaj jak leży na podłodze, my ją widzimy jak na talerzu, a w momencie, kiedy byłaby pomiędzy liściami w ściółce leśnej, to by była zamaskowana.
Jak na talerzu, natomiast dokładnie.
Widzę, że macie też helodermy. Myśmy niedawno robili odcinek o helodermach meksykańskich, a to są helodermy arizońskie.
Arizońskie.
A czym tu grzejecie?
Grzejemy tutaj emiterem i doświetlamy też żarówkami LEDowymi.
No dobra, ja właśnie ten emiter widziałem i dlatego przywiozłem Wam emiter z firmy ReptiPlanet. To jest firma, która mi pomaga w realizacji różnych filmów i daję Wam ten emiter, żebyście go sobie wypróbowali. Według mnie jest świetny, to jest emiter na podczerwień. Proszę bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Oficjalne przekazanie. <laughs> A teraz już całkiem na koniec. Jeden z filmów, który zrealizowałem u Kai Mateusza, osiągnął właśnie milionowe wyświetlenie. W związku z tym ode mnie w podziękowaniu dla nich VIP-owskie zaproszenia. I zapraszam już 27 października do Chorzowa na pierwszą imprezę, z której możecie skorzystać z tych biletów.
Dziękujemy ślicznie i do zobaczenia.
Tadam.